Siemanko, jeśli odważnik obija Ci rękę w rwaniu, to najprawdopodobniej robisz jeden z dwóch błędów. Albo rwiesz na całkowicie wyprostowanej ręce i odważnik za późno się obraca i po prostu spada na rękę u góry. Albo drugi, ściskasz rączkę odważnika, przez co on nie może się obrócić wcześniej, obraca się dopiero w ostatniej chwili i nie dość, że zdziera Ci dłoń, to jeszcze obija Ci rękę. I to są dwa błędy, które należy wyeliminować. Jak to zrobić? Jednym z drilli, który można zastosować, jest taki jakby half snatch, powiedzmy, ale nie do końca w tym znaczeniu co zazwyczaj, czyli uczymy się obracać odważnik wcześniej, czyli najpierw na wysokości twarzy, potem powiedzmy, że gdzieś trochę wyżej, gdzieś jeszcze trochę dalej i dochodzimy płynnie do pozycji nad głową. Co nam to daje? No te wcześniejsze pozycje uczą nas tego, że ten odważnik należy zacząć obracać wcześniej i że w ogóle należy trzymać raz, że hak na rączce, czyli w ten sposób, a nie ściskać jej i że w ogóle należy łokciem ten odważnik sobie wcześniej ściągnąć, żeby go w powietrzu obrócić. Więc to jest taki drill, który można gdzieś tam zastosować, żeby się tego przyuczyć, ale w moim skromnym zdaniem najlepszym sposobem, żeby zajarzyć balistykę ketlową, jest stety, niestety żonglerka odważnikami. Może niekoniecznie w formie od razu flow, ale po prostu sama nauka wziąć odważnik gdzieś na trawę i pomachać nim sobie i popróbować nim robić flipy, najpierw oburącz, potem jednorącz, to bardzo dużo daje w kontekście opanowania odważnika w locie i zrozumienia w ogóle tego, co się z nim dzieje. Taki tip na dziś. Pozdro.